Podejrzewamy, że Mini Ziko może mieć tajne konto.
Coś musi w tym być, bo za każdym razem, gdy kradnie nam brainroty, to później ich nigdzie nie ma.
No tak, racja! Ostatnio Mini Ziko stał się bardzo, ale to bardzo natrętny. Za każdym razem, gdy wchodzimy i chcemy się z nim sojuszować, to on kradnie i tak nasze brainroty. A następnie po prostu wychodzi jak gdyby nigdy nic i wraca po dwudziestu minutach, no. Czy to właśnie oznacza, że on po prostu gdzieś przenosi te swoje brainroty?
No tak, on musi mieć jakieś dodatkowe konto.
No i właśnie to jest najgorsze w tym wszystkim, bo to oznacza, że po prostu nigdy nie odzyskamy swoich brainrotów. Ale powiem ci, Nati, że tak mnie to wkurzało, że ostatnio leciutko przejrzałem internet i znalazłem ten post.
Co? Czemu ten ziomeczek ma nazwę nie Mini Ziko?
No właśnie nie wiem, ale on napisał tutaj: dołączcie do mojego serwera, mam mega dużo sekretów, chcę się wytradować. I dał linka do prywatnego serwera.
Co? Czyli myślisz, że to jest Mini Ziko i oddaje nasze brainroty jakimś osobom?
No właśnie nie jestem do końca pewien, ale no tak chyba niestety jest.
Trzeba odzyskać nasze brainroty.
Tak się składa, że ten post został stworzony dopiero godzinę temu, więc może jeszcze zdążymy do niego wejść.
Może stwórzmy jakieś multikonta i spróbujmy z nich wejść, żeby nas nie rozpoznał.
No tak, nie możemy przecież wejść na swoich kontach, dobra, rozpoczynamy śledztwo. Tworzymy nowe konta, najpierw musimy wybrać tutaj datę, to ustawię sobie rocznik dwa tysiące styczeń, bo nie będziemy tutaj kombinowali, i nazwę użytkownika.
Natalka Pro six seven.
Z racji, że mam na imię Kuba, to ustawię sobie Kuba Pro sześć siedem, że niby jesteśmy w teamie po prostu, on nie jest zajęte, dobra, to on miał sześć siedem siedem. Też jest zajęte! To on miał sześć siedem siedem siedem, może być. A, słowa nie podam. I mężczyzna, i utwórz konto. O nie, jakieś zabezpieczenie tutaj. Weryfikujemy, czy nie jesteś botem, okej. Nie jestem, let's go! Dobra, dodaję cię. Jaki bekonik!
Ty też jesteś bekonikiem.
Dobra, to klikam teraz w ten link i wchodzimy do niego. Dobra, jestem i w ogóle pisze mi, żebym od razu kupił Nubini Pizzanini, ale konta Mini Ziko nigdzie tutaj nie widzę, a nie biega tutaj!
Jest obok nas.
Z jego skinem normalnie i ma nick Mini Ziko. Co jest? <laughs> Ej, on nie wie, że to my, to jest najlepsze w tym wszystkim, że możemy koło niego biegać i go trollować. A co jeśli w ogóle to nie jest on, tylko jakiś po prostu jego fan? Ej, i w ogóle on nie ma naszych brainrotów tu w środku, czy to na pewno jest on?
A co jeśli już je zdążył wymienić?
Ja mam w ogóle genialny pomysł, bo Mini Ziko mega lubi po prostu fame, więc jak do niego podejdziemy i zapytamy się, czy na przykład możemy autograf czy coś, to chyba powinien nam odpisać, prawda? Że oczywiście, że nam da.
No tak, przecież on lubi dawać autografy i zawsze się wywyższa.
Patrz, bo on tam kradnie komuś brainrota normalnie, po co mu on?
Jeszcze takiego słabiaka.
Przeszkodźmy mu po prostu w tym, co? Nie będzie nic nikomu kradł. Napisał coś. Co tam? O, to w sumie nic tam nie dało jeszcze. Ej, tu jakiś gościa ma, on go chroni ciągle? Widzisz, on go w ogóle nie bije, to jest chyba jakiś jego ochroniarz.
No tak, cały czas nas bije.
Jesteś prawdziwy? Ja fan. Odpisuję coś długo, to w sumie tak jak Mini Ziko. Odpisał coś, tak właśnie myślałem? No i widzisz, jaki on ma ego? Tak, jestem prawdziwy. Teraz czy mamy mu wierzyć, czy nie?
Dobra, napiszę teraz do niego, czy da mi autograf.
A ty zielony to roboty się ruszaj? <laughs> Czyli to faktycznie jest jego ochroniarz. O jacie. I go gdzieś wywalił tam.
Mini Ziko, dasz mi autograf?
Ej, no widzisz? I przy od razu nas wywala tu gdzieś. Ono... O, i właśnie tak to jest. Nawet nie można autografu od niego. Oj, odpisał nam coś na czacie. Pewnie.
To na pewno jest Mini Ziko w takim razie.
No właśnie, <laughs> nie wiadomo nadal. Ale jego ochroniarz napisał jakieś hasztagi. Jakieś brzydkie słowa chyba na czacie musiał napisać. Bardzo nieładnie. Napisał! Autograf dla Natalka Pro sześć siedem równa się Mini Ziko? O, ej, to w sumie było słodkie. Ja wychodzę nara. Ej!
Nie no! I co teraz robimy?
No i niczego się nie dowiedzieliśmy.
No właśnie na razie nie, ale może wyślę zaraz kolejny link. Ja patrzę tutaj na tym portalu. Wysłał, wysłał kolejną wiadomość! Wchodzimy na nowy serwer w takim razie.
Dobra, idziemy.
I jestem z powrotem gdzieś.
Już już jestem.
Ty, to jest jakiś zepsuty serwer totalnie. Co jeśli to są nasze brainroty tak naprawdę? Oni gdzieś tutaj lewitują, nic nie można z nimi zrobić.
Nie da się ich wziąć.
On na jakieś zakazane serwery wchodzi. Tutaj jest on, zobacz. I znowu ma jakiegoś swojego ochroniarza. Ej, patrz, i są tutaj, idą nagle. Spadły. Nie mogę nic z nimi zrobić. One idą do twojej bazy? Czy mi się wydaje?
Niech idą do mnie.
Jak to jest możliwe w ogóle, ty? Co jeśli to Mini Ziko po prostu jakby domyśla, że to my i daje nam te brainroty? Ej!
Zniknęły.
To musi być jego sprawka. O co tu chodzi?
Nie wiem, co tu się dzieje. To jest jakiś zakazany serwer.
No dosłownie. Ej, hitnę go, hitnę go, bo muszę się o coś spytać. Mini Ziko, czy mogę od ciebie O P sekrety? Ja nie rozdaję sekretów, tylko autografy. Okej. <laughs> Jaki z tym memiarz z niego. Ej, on kradnie w ogóle komuś brainrota. Patrz, jak on sobie, ej, po...
Coś bije.
On prawie ukradł tego brainrota temu Mohaed. Tutaj jest Extinct Tralalelo, Los Tralaleritos, radioaktywne i biorę go tak samo. Może Mini Ziko mi pomoże, on tu stoi i się nie rusza? Ej, jest dwóch Mini Ziko? O, co jest grane? Ej, nie gadaj, że ja go ukradnę. Ej, jestem jakimś prosem chyba. cztery kropka dwa M sekrety?
Co jest? Mini Ziko tu przyszedł i kradnie ci brainrota.
Nie kradnij mi.
Nie mogę wyjść z bazy.
Mam pomysł, jak on go chce, to może wytradujemy się z nim w takim razie za tego Los Tralaleritos i będziemy mieli po prostu pretekst do tego, żeby właśnie odnaleźć jego konto.
Tak, wytradujmy się z nim.
Nie, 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 Mini Ziko, spokojnie, spokojnie. No nie, on znika tutaj. Jak ja mam się z nim skontaktować? Yy, Mini Ziko, chcesz trade? Wiem, że masz dużo O P sekretów. Gdzie on jest, no?
Znowu uciekł.
O, jest tu, jest tu, podchodzę do niego. Pewnie. A co dasz? Bo lubię się wymieniać. Oj, ktoś mu kradnie w ogóle. <laughs> O nie, dobra, dobra, dobra. On jednak jest dobry. On tu ogarnia. Patrz, jakich wszystkich tu po prostu miaży. On sobie nie da w kaszę dmuchać po prostu. Blokuje tu bazę. Ha, tego go właśnie nauczyliśmy, Nati, prawda?
Tak.
Idzie do nas, patrz, już tutaj ogarnął każdego, wraca z powrotem. O, w ogóle pszczoły go chyba pogryzły. Co on napisał? Lubię się wymieniać. Właśnie wiemy, właśnie wiemy. Ale dobre brainroty mam na głównym koncie? Ha! Coraz bliżej jesteśmy Nati naszego śledztwa.
Czyli jednak.
Tak jest, to musi być on w takim razie. Dobra, mm, napiszę do niego tak. Okej, ja właśnie też y, mam pięć dragonów cannelloni. Ulala! To robi wrażenie. Mam kolegę, który też tyle ma? Czy on mówi o mnie, Nati?
Po tobie.
Hmm, podejrzane. O nie.
Czy on zaczyna się domyślać?
No właśnie nie wiem. Ej no! Nie no, kradnie mi jakiś tutaj bekon Los Tralaleritos, którego chcę wymienić. Napiszę do niego: dziwne, możemy się wymienić na prywatnym serwerze, dodam cię do znajomych. Dobra, i dodam go teraz do znajomych. A tata mi nie pozwala? Nie powinienem dodawać obcych? No w sumie to my mu tak mówiliśmy, że nie powinien i go uczyliśmy. To racja akurat. Ten iPad Kid sześć siedem, Kid sześć siedem, <laughs> Mango sześć siedem stoi tutaj i pisze: a chcecie tralalelo, tralala? Nie chcemy nic, odsuń się, bo mam teraz najważniejszą konwersację w swoim życiu, a ty mi tylko przeszkadzasz, no. Piszę do niego tak: okej, ale będziesz mógł mnie usunąć po tym, jak się wymienimy. No i przy, przyszedł tutaj z nim.
<laughs> Szkoda mi go. Minizikowi chyba go nie szkoda i go gdzieś wywalił. Hmm? No dobrze. Ale jak najpierw dasz mi z tego konta Las Tralaleritas Radioactive? No okej, no. Bierz go. Biorę tego tralalelo tralala, a Mini Ziko tam mi kradnie już tego mojego Las Tralaleritas. Ej, i faktycznie six seven Man Got Kid dał mi brainrota. Ale my tutaj musimy nadal prowadzić śledztwo. To w takim razie chodźcie na mój prywatny serwer. Oj, Mini Ziko wyszedł. Dobra, musimy dołączyć do niego prywatnego serwera w takim razie.
Chodź, idziemy do niego.
Dobra, wbijam na jego prywatny serwer i jestem. Ej, faktycznie, to jest jego prywatny serwer tutaj. Nie ma nikogo na nim, tylko jestem ja. Dawaj, Nati, do mnie, szybko.
Jestem.
On coś pisze, trochę długo wam to zajęło? No, jak to długo? Dosłownie minutę tu wbijaliśmy chyba, nawet nie.
O co mu chodzi?
Myślisz, że on wie, że to my?
Nie, myślę, że nie.
Coś napisał. Gdzie są niby te twoje Dragon Cannelloni lol? I znak zapytania. Patrzysz tu na moją bazę. Yy, troluję go coś z tym tralelo tralala właśnie. I napiszę mu, no właśnie, przeniosłem na razie tralalelo tralala, abyś wiedział, że nie chcę cię oskamować. Takiego sobiaka to nie potrzebuję? <laughs> No domyślam się w sumie, ale coś musiałem wymyślić na szybko. Nie lubię rekinów? On jest chyba wkurzony na nas. O nie, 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 nie. Ja wiem, co on musi teraz czuć, bo dobrze go znam. I chyba to jest po prostu najwyższy level jego wkurzenia.
To żeby nas nie wyrzucił stąd.
Ale ty chcesz moje sekrety, tak? No, chcę twoje sekrety! Extinct Tralalelo, w sumie one są słabe. To nie są jego prawdziwe brainroty przecież. Jakiego chcesz? Stąd żadnego. Pokaż mi swoje prawdziwe brainroty.
On ma tysiąc razy lepsze.
Nie no, trzy przecinek osiem milionów na sekundę to dobry brainrot? On chyba faktycznie nie chce, żeby ktoś po prostu wiedział o jego głównym koncie.
No i co my mamy teraz zrobić?
A co jeśli on stracił po prostu wszystkie swoje dobre brainroty? E, dobra, zaryzykuję, napiszę tak. Nie, takiego nie potrzebujemy, wejdź na swoim głównym koncie. Hmm, ale musisz dać mi minutkę, bo muszę znaleźć książkę z hasłami do moich kont? Okej, dobra. No poczekamy, oczywiście. I wyszedł!
Oby tutaj wbił, ale już z głównego konta, a nie jakiegoś kolejnego multikonta.
To prawda, oby to nie było kolejne tajne konto jego. O, jest!
Wbił!
Na koncie nie Mini Ziko? Sorry, że tak długo, ale te konto było na sześćdziesiątej siódmej stronie? To faktycznie daleko. Ile on ma tych kont w takim razie? Jakie brainroty tradujemy? Czekaj, czekaj, nic mu nie odpowiem i spróbuję go zaprowadzić do mojej bazy. Patrz, to, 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 to tutaj. Wejdźmy tu, bo ja nie mam przecież brainrotów, żeby mu wytradować teraz. O, idzie za mną. Tak, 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 tak. Dobra, napisał znak zapytania. Dobra, blokuję go w tej bazie i idę mu ukraść brainrota w takim razie. E, tutaj lecę po którego? Dragona Cannelloni mojego? Tak, Dragon Cannelloni. Biorę go.
Bierz Ziko!
Lecę po niego, ciekawe czy on zobaczył. Co napisał?
Pałkuję go!
O, bardzo dobrze, mam go! Napisał, ej, co ty robisz? On płacze, dobra, wchodzimy ze swoich głównych kont teraz, Nati, szybko! Wychodzę stąd.
Dobra!
Jestem i dzień dobry!
Em.
O, wyszedł!
Zniknął!
Haha, ale przynajmniej znamy teraz jego wszystkie konta tak naprawdę. Dobra, w sumie nie wszystkie, ale większość, na których trzyma najlepsze brainroty.
Bo Mini Ziko do mnie dzwoni.
Odbierz, odbierz, no.
Cześć, Mini Ziko.
O, i kogo my tu mamy? Dzień dobry, Mini Ziko.
Ziko, hej Nati, chcecie ze mną pograć Steal a Brainrot?
Mini Ziko, chcę ci powiedzieć, że wiemy, co się dzieje ze wszystkimi twoimi brainrotami, których teraz nie masz tutaj w bazie na swoim koncie. I wiemy, że ty to jesteś nie Mini Ziko, jakiś Mini Ziko siedem i inne twoje konta. To byliśmy my, Kuba Pro sześć siedem siedem i Natalka Pro sześć siedem.
Nie, oddawajcie mojego Dragon Cannelloni! Co to ma znaczyć Ziko i Nati? A poza tym jak wy to odkryliście, skoro to jest niemożliwe?
<laughs> Jakimś cudem. Pyk.